Przebrzmiały już echa tegorocznej Lawy. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, zapraszamy naszych widzów na drugą część relacji z koncertów na Kamiennogórskim Amfiteatrze.
To się stało dziś, zapomniałem o tobie. Pierwszy raz od tylu długich dni. Późno wstałem i myśli miałem spokojne. Wszystko, co mówiłaś dzisiaj, nic. Już nic, już nic. To naprawdę nic nie znaczy nic. To nic, to nic. Wtedy zrozumiałem, że mogę być kim tylko chcę. Mogę zapominać się i odlecieć. Mogę nagle zamknąć drzwi, zniknąć gdzieś na kilka dni. Bo od dzisiaj dla mnie ty nie istniejesz. Rzeczy dzieją się wolniej, kiedy za plecami tylko cień. Masz na imię nikt, ja oddycham swobodniej. Role zamieniły się i ty, to ty, to ty. Musisz sobie wytłumaczyć ty, to ty, to ty. Wtedy zrozumiałem, że mogę być kim tylko chcę. Mogę zapominać się i odlecieć. Mogę nagle zamknąć drzwi, zniknąć gdzieś na kilka dni. Bo od dzisiaj dla
Wojciech Łuszczykiewicz, lider zespołu Wideo, podkreślał, że Lubań ma wspaniałą widownię.
Lider zespołu, który nie jest przystojny, ma ogromnie trudne zadanie. Trzeba wykazać się elokwencją, kulturą słowa, poczytaniem, co sprawia mi ogromne problemy. <laughs> Ja tak poważnie to się bardzo cieszę po prostu, że akurat mamy taki dobry czas, że ktoś podziela naszą wrażliwość, te nasze wypociny, które gdzieś tam tworzymy na sali prób i później w studio, jakoś na tych koncertach przyjmują.
Właśnie do sklepów trafia najnowsza płyta tego zespołu.
Płyta właśnie przed sekundą trafiła do sklepu, nosi tytuł Nie obchodzi nas rok. I oczywiście zapraszam do nieściągania jej z internetu. Także na tej płycie jest między innymi Papieros, który tam gdzieś tam można sobie w radiu teraz usłyszeć i kilka piosenek, które będą singlami już za chwilkę.
Podczas swojego koncertu Wojtek wystąpił wraz z Anią Wyszkoni.
Przyjechała pożyczyć cukier, taka jest prawda. I szminkę do ust, <laughs> bo pożycza od nas regularnie kosmetyki. A tak naprawdę mamy wspólnego menadżera i wracają z koncertu, także taka mała niespodzianka dla wszystkich, którzy tutaj w amfiteatrze będą. A nie mówmy głośno, bo to dopiero za chwilkę.
Z organizacji imprezy zadowolony był wiceburmistrz Mariusz Tomiczek.
Widać, że Dni Lubania weszły na stałe w tradycję tego miasta i chyba w tej tradycji winny pozostać. Myślę, że następne lata będą lepsze, albo przynajmniej na takim samym poziomie. Mimo że mamy równolegle Dni Zgorzelca, Dni Nowogrodźca, to jednak Lubanianie wiernie trwają przy lawie i lawa rozlała się na całe miasto i bardzo dobrze. Myślę, że jest to świetny zwiastun wakacji, oby były udane.
Zespół Bracia był jedną z gwiazd tegorocznych Dni Lubania. Doskonale zaprezentował się leśniański zespół JGL, który bawił uczestników coverami grupy Dżem.
Ona zawstydza mnie, strach ma tam wielkie oczy, wokół ciemno jest. Czuję się ja i udaję, że śnie. Może walnę kilka drinków, one nakręcą mnie, nakręcą mnie. Nie wiem, jak mam to zrobić, by mężczyzną się stać i nie wypaść ze swej roli tego, co pierwszy raz. Gładzę czuję jej ciało, skradam się do jej ust. Wiem, że to jeszcze za mało, aby się mieć. No, aby mieć. I cały Lubań śpiewa i czerwono. Nie słyszę. Muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozsiany jak pies. Muszę mieć, muszę ją mieć. Nie mogę tak odejść, gdy kusi mnie grzech. Muszę mieć, muszę ją mieć.
Kazimierz Kilian, dyrektor Domu Kultury w Lubaniu i organizator Lawy, uważa tegoroczną imprezę za bardzo udaną.
Jest mi miło zakomunikować, że dzień się udał, że wszystkie zaplanowane zespoły pojawiły się na naszej estradzie, a widzieliśmy takie znakomitości jak zespół Bracia, Cugowscy oczywiście, przed nimi Andrzej i Maja Sikorowscy, którzy w Lubani występują już, jak się okazuje, po raz trzeci. Przywołaliśmy to razem z panem Andrzejem z pamięci, że pierwszy raz w Lubaniu był na muzycznym kempingu, a drugi raz 11 lat temu w rynku, kiedy zaczynała się lawa. No i wczoraj był po raz trzeci. Wcześniej jeszcze widzieliśmy zespół Kasy Kasowskiego, był także zespół grecki Mytos i oczywiście nasze amatorskie zespoły Miejskiego Domu Kultury. Piękna pogoda, wspaniała atmosfera sprawiają, że ten dzień zapisujemy po stronie pozytywów.
Lubanianie wysłuchali również koncertu legendarnego zespołu reggae DAB.
Reggae! Słuchajcie, słońce, radość między nami, mam nadzieję. Wszystko, co złe, jest poza tym amfiteatrem. Mam nadzieję. Matko moja, matko, serce mam jak ogień. Matko moja, matko, serce mam jak ogień. Serce mam jak ogień. Jak ogień mam. Serce mam jak ogień. Jak ogień, Kuba. Urodzony w stronę słońca, serce mam jak ogień. Urodzony w stronę słońca, serce mam jak ogień. Serce mam jak ogień. Jak ogień mam. Serce mam jak ogień. Jak ogień. Matko moja, matko, serce mam jak ogień. Matko moja, matko, serce mam jak ogień. Serce mam jak ogień. Jak ogień mam. Serce mam jak ogień. Jak ogień. Chcemy tęcza kolorami była cały świat. Chcemy tęcza kolorami ubarwiła cały świat. Ubarwiła cały świat. Ubarwiła cały świat. Ubarwiła cały świat. Ubarwiła cały świat.
Lubańską Lawę 2011 zakończył koncert belgijskiej wokalistki Katrin.